Ponieważ słońce rozpieszczało nas ostatnio swym permanentnym pojawianiem się, nie zwracając uwagi na porę roku, pozwalamy sobie przedstawić dziś bardzo filuterną oraz letnią, choć gorącą pracę Mai Berezowskiej. Rysunek zatytułowany Solarium pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku i nosi wszelkie cechy delikatnego i pełnego uroku stylu Berezowskiej. Można go też uznać za ciekawą pracę propagującą czytelnictwo. Maja Maria Berezowska była malarką, rysowniczką, ilustratorką i scenografką. Rysunku uczyła się w Petersburgu, w Monachium i w Krakowie Józefa Pankiewicza i Leona Wyczółkowskiego. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku należała do ugrupowania Rytm. Rozgłos przyniosły ilustracje do Decamerona Boccaccia z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wyjechała do Paryża i tam nawiązała współpracę z czasopismami francuskimi. Miała też trzy wystawy indywidualne, a jej prace cieszyły się dużym zainteresowaniem nad Sekwaną. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wróciła do Warszawy. Jej przedwojenna twórczość naraziła ją na prześladowania w czasie wojny. Była więziona na Pawiaku z powodu cyklu jedenastu rysunków Miłosne przygody Słodkiego Adolfa z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Ostatecznie została wywieziona do obozu w Ravensbrück. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku wróciła do Warszawy i zajęła się pracą jako ilustratorka czasopism i dzieł literatury polskiej i światowej. Pełne erotyzmu, frywolności, ale też delikatności prace Berezowskiej cieszyły się przez dziesięciolecia uwielbieniem polskiej publiczności i do dziś mają liczne rzesze wielbicieli. Są to głównie rysunki piórkiem, czasem lawowane akwarelą lub gwaszem. Prócz pracy Solarium, Atticus posiada też liczne dzieła literatury polskiej z ilustracjami Berezowskiej. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów literatura piękna polska oraz grafika artystyczna i propozycje na prezent.